Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem powrócimy do jednego z ostatnio poruszanych tematów, mianowicie o tym, kto i jak powinien zająć się i dlaczego ludźmi, którzy najbardziej tego potrzebują, ponieważ z jakichś tam przyczyn różnych nie są w stanie sobie poradzić i zarobić na własne utrzymanie. Czyli możemy ich nazwać e, wspólnym mianem ludzi najbiedniejszych lub najmniej zaradnych, co na jedno wychodzi. Owi ludzie e, z powodu tego, że obecnie e, wpływ e, organizacji religijnych na ich życie zmalał w ostatnich dekadach, znajdują się pod opieką socjalną państwa. I opieka socjalna państwa ma dwie potężne wady. Po pierwsze, kosztuje strasznie dużo, gdyż aby zająć się takimi biednymi ludźmi, ludźmi należy stworzyć cały aparat administracyjny, który ma się nimi zajmować. Zacznijmy więc od tego, że ten aparat jak już istnieje, a jeszcze nic nie robi, nikomu nie pomaga, to już konsumuje dużo środków. Bardzo dużo. A następnie kolejną poważną wadą jest to, poza drożyzną tego aparatu, że daje on władzę urzędnika o żadnych kwalifikacjach ani moralnych, ani profesjonalnych nad biednym i urzędnik decyduje, temu dam, temu nie dam, albo nikomu nie dam, tylko sobie jeszcze wezmę. Natomiast takie organizacje jak Kościół katolicki, czy go lubimy, czy nie, musimy przyznać, że od wieków zajmował się biednymi, włączając to sieroty. Od wieków wielu ludzi wyprowadził na nowo do świata, wiele sierot wychował i wprowadził do życia, przystosowali pracownicy Kościoła ci ludzie do życia. Oczywiście zdarzały się przypadki lepsze, gorsze, zdarzały się pewne problemy, ale biorąc pod uwagę, ile wieków to działało i w niektórych krajach jeszcze działa, ile ludzi wyprowadzono na tak zwaną prostą, trzeba przyznać, że Kościół ma kadry i doświadczenie w tego typu pracy. Dlatego uważam, że Kościół lub e, takie organizacje religijne analogiczne jak w krajach muzułmańskich, u których zresztą jałmużna jest jednym z głównych obowiązków muzułmanina, e, powinien być wsparty przez państwo, jeśli jest taka potrzeba finansowa, i zająć się właśnie opieką e, wszystkimi biednymi sierotami, gdyż, powtórzmy jeszcze raz, ma wielkie doświadczenie ku temu i kadry. I nie trzeba tworzyć dodatkowej administracji, która pochłania ogromne środki, a jeszcze biednym nie pomaga. A jak już pomaga biednym w cudzysłowie, to następuje wielka swawola urzędnicza i popis na korupcję. Dlatego tutaj stwierdzę, że należy zostawić sprawę profesjonalistom, którzy w tej dziedzinie mają spore doświadczenie, mają do tego gotowe kadry i umieją to robić i chcą to robić. Dlatego uważam, że tutaj Wsparcie od państwa dla organizacji takiej jak Kościół, by się zająć biednymi, byłoby dużo tańsze niż tworzenie od zera administracji chciwej i żarłocznej jak zawsze i niekompetentnej jak zawsze i skorumpowanej jak zawsze, która by tylko kosztowała, a nie pomogła. A większość środków na nią przeznaczonych i tak by szło na jej utrzymanie. Dlatego są sprawdzone wzorce, należy je wspierać, je rozwijać i wtedy ograniczymy yy, skutki biedy i niezaradności, często tymczasowej, pewnych ludzi w życiu na ich pewnych etapach życia i przywrócimy ich jako użyteczne jednostki społeczeństwu. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.